Dobra, więc dzisiaj w shorcie będziemy cały czas sejwować i zobaczymy, ile razy pod rząd nam się uda zasejwować. Więc teraz spróbujemy pierwszy raz zasejwować. Short się skończy, kiedy się skuję na sejwowaniu albo jak ten głupi bot odpadnie. Bo wiecie, przecież każdy wie, że boty to tak średnio grają i nie umią przechodzić przeszkód. Ja już kolejny raz, bot dalej żyje, to jest fajne. Nie liczyłem tego, dobra. I tak macie gdzieś tu licznik pokazany? Więc ja już nie wiem, ile razy zasejwuję. Ojej, chyba tego nie zasejwuję, bo to jest bot odpadnie niestety. Dobra, zasejwowałem. No więc gdzieś tu macie licznik, ile razy zasejwowałem. Dobra, więc udało mi się zrobić 8 save'ów. Jest to chyba całkiem dużo. Pewnie bym zrobił więcej, gdyby ten bot nie odpadł.